Czuje człowiek, kiedy mama mówi mu, że widziała U F O?
Wiesz co, co czuję? Ważne jest to, jak mi to mama powiedziała. Moja mama to powiedziała mniej więcej tak, jakby serwowała mi obiad składający się z ziemniaków, mięska i surówki. I to było w tym wszystkim najbardziej zaskakujące. To był, to było niedzielne popołudnie, więc powiem ci szczerze, z reguły te niedziele są dla mnie traumatyczne, że, że od tej familiady zaczynam, zaczynam dzień, czyli po, po czternastej, no bo z racji tego, że, że mam lokal, czasami zdarza mi się w nim grywać, to, to jest to wymagająca, wymagająca rola, a poza tym to lubię, więc, więc tak wyglądają moje weekendy. No i moja mama, wiesz, z reguły stara się ze mną umówić na niedzielę, żebyśmy się spotkali. Z reguły nie ma miejsca na jakikolwiek sprzeciw. I te pory, mimo że jest zdecydowanie mniej zapracowaną osobą ode mnie, dopasowujemy do jej kalendarza. Mhm. I powiedziała to tak, jak mniej więcej ja tobie, tobie mówię. Piotr, widziałem U F O. E, ja zacząłem to jakoś adaptować, to, tą, tą wiedzę. No i potem moja mama zadała mi bardzo ważne pytanie, też oczywiste. E, czy znasz jakiegoś ufologa, Piotr? Oczywiście, mamo, znam jakiegoś ufologa. Ja znam każdego. E, I przekazałem, e, i zadzwoniłem do Roberta Bernatowicza wtedy. Powiedziałem, moja mama widziała U F O. Robert mówi, proszę narysować, wysłać mi zdjęcie. Więc moja mama na jakiejś karteczce narysowała to, co widziała. Zrobiła zdjęcie swoją siedemdziesięciojednoletnią dłonią i wysłała M M S-a do Roberta, który odpisał chwilę potem, jadę do pani. I tak to się zaczęło.
Chciałem zapytać, czy posiadasz ten rysunek nadal?
E,